Niedawna premiera Need for Speed Unbound pokazała, że w starej marce pamiętającej jeszcze lata 90. ubiegłego milenium wciąż drzemie spory potencjał, a skoro już nieformalna reaktywacja undergroundowych klimatów okazała się sporym sukcesem, warto wspomnieć o jeszcze innym podcyklu Electronic Arts, którego warto odkurzyć. Cześć, ja jestem Czuk i zapraszam Was do materiału o Need for Speed Hot Pursuit. Z kultową franczyzą Elektroników jestem niemal od samego jej początku, choć przygodę tę rozpocząłem przy okazji niezapomnianego Need for Speed 2 Special Edition, który oferował wsparcie akceleratorów graficznych 3DFX, dodatkowe auta oraz inne pomniejsze usprawnienia. Naturalnym następcą tegoż klasyka okazał się wydany rok później Need for Speed 3 Hot Pursuit, który w moich kręgach pomimo dość dużego hype'u spowodowanego wielogodzinnym katowaniem dwójki wcale nie zachwycił domowników podczas jego pierwszych testów. Wszystko dlatego, że trzeciego Need for Speeda odpalaliśmy na dość słabym komputerze, który uruchamiał go w jednej z najniższych rozdzielczości, a jako że nasza wiedza na ten temat była raczej niewielka, byliśmy w absolutnym szoku, jak różni się ona w stosunku do doskonale wyglądającej dwójki. Oczywiście remedium na tę dolegliwość okazało się przejście na rozdziałkę 640 na 480 pikseli, co spowodowało automatyczny wzrost jakości wizualiów do poziomu, o jakim nawet nam się nie śniło. Fotorealistycznie połyskujący lakier na pięknie wyrenderowanych furach prezentował się obłędnie na tle kolorowych i kreatywnie zaprojektowanych trasach, a ilość szczegółów na drodze, jak i możliwość zmiany kamery, choćby na tę prezentującą rozgrywkę z wnętrza kokpitu prowadzonego pojazdu, powodowały u nas niekontrolowane opady szczeny, hipnotyzując wręcz na długie godziny spędzone przed komputerem. Tym oto sposobem zaczęliśmy przyzwyczajać się do świetnie wyglądającej grafiki i zaczęliśmy zwracać uwagę na pozostałe jej aspekty, takie jak dodatki i usprawnienia, które nadały grze odpowiedniej głębi i grywalności. Zamiast lootboxów i wirtualnej waluty, tudzież koncentrowaniu się na multiplayerowych bzdurach pokroju gry usługi, najważniejsze w Need for Speedzie były zatem same superauta, których zdjęcia nie tylko umilały nam ekrany ładowania, ale i mogliśmy je sobie dowolnie przeglądać w menu gry, porównywać konkretne modele między sobą, posłuchać o historii ich powstania, a nawet sprawdzić parametry techniczne, czy też obejrzeć kilkanaście świetnej jakości zdjęć oraz wejść do środka pojazdu i obejrzeć jego oryginalne wnętrze. Nie zapominajmy również o fantastycznym intro, które w 98 roku wyglądało tak realistycznie, że mieliśmy autentyczne wrażenie, jakby na ekranie pojawiały się prawdziwe samochody. Jeśli chodzi o samą rozgrywkę, w gruncie rzeczy nie odbiegała ona od tego, co wprowadziło serię na wyżyny popularności w poprzednich odsłonach, zatem ponownie mieliśmy okazję zasiąść za kierownicą kilkunastu najszybszych fur na świecie i wziąć udział w wyścigu na różnorodnych trasach przygotowanych w starym, dobrym arcade'owym stylu. Tym natomiast, czym trójka niewątpliwie wyróżniała się z tłumu, był tytułowy tryb Hot Pursuit, który w Wprowadzał do nielegalnych wyścigów pomiędzy kierowcami obecność stróżów prawa dysponujących nie mniej spektakularnymi maszynami co oni, dzięki czemu nawet jeśli gracze byli już pewni swego i w trakcie karkołomnego wyścigu pozostawili już resztę stawki daleko w tyle, wciąż musieli mieć się na baczności i zachować koncentrację do samego końca, ponieważ mogli oni zostać zatrzymani przez policyjne Lamborghini Diablo, niebezpieczną Corvettę czy uroczo brzmiącego demona w postaci El Nino. Niesamowity gameplay i poczucie pędu to jedno, ale gra posiadała jeszcze jeden feature, który zmieniał doskonale znaną formułę i wywracał ją do góry nogami. Mianowicie podczas zabawy w trzeciego Need for Speeda mogliśmy samodzielnie wcielić się w przedstawiciela policji i tym samym wyruszyć na trasę w celu przyskrzynienia jak największej ilości niesfornych kierowców stanowiących zagrożenie dla otoczenia. Jak już wspomniałem wcześniej, policyjne Lambo, Corvetta i El Nino dysponowały naprawdę potężnymi osiągami, dzięki czemu policyjna zabawa w kotkę i myszkę dostarczała niesamowitych emocji, zwłaszcza jeśli odpaliło się tryb wieloosobowy na podzielonym ekranie, gdzie w każdym momencie mogliśmy odpalić syrenę na dachu i podjąć walkę z uciekającym kumplem, sprzedając mu kolczatkę tuż przed maską prowadzonego przez niego samochodu. I tak minęły 4 długie lata, a na okładkę nowego Need for Speeda ponownie wjechało żółte Lambo, zwiastujące kontynuację gorącego pościgu. Tutaj od razu ważna uwaga, ponieważ w zależności od tego, na jakiej platformie mieliście okazję ogrywać Hot Pursuit 2, wasze wrażenia z zabawy mogły być zupełnie inne. Otóż najlepsze i najbardziej dopracowane wydanie tej produkcji dostępne było na konsoli PlayStation 2, za którego zresztą produkcję odpowiadało doskonale znane nam wszystkim studio Black Box, natomiast za pecetowy i znacznie uboższy port w porównaniu do niego odpowiadało EA Seattle, które wcześniej miało już okazję przygotować edycje specjalne pierwszej i drugiej odsłony cyklu, jak i pecetowe konwersje trójki i czwórki. I pomimo tego, że produkcja ta nie uzyskała najwyższych not w branży, w moim odczuciu wciąż należy do kategorii świetnych gier z dzieciństwa, która nawet dziś wygląda całkiem przyzwoicie. Podobnie jak w wersji z 98 roku, nowy Hot Pursuit również skupiał się przede wszystkim na wyścigach z innymi kierowcami oraz odpowiedniej ekspozycji aut. Tym razem zabrakło jednak zestawu ciekawostek, statystyk czy kompletu zdjęć dla każdej z fur występujących w grze, ale za to już ich ilość oraz stopień wymodelowania rekompensowały te braki z nawiązką. Pomimo tego, że pecetowa wersja posiadała nieco okrojony zestaw pojazdów dostępnych do wyboru, miłośnicy czterech kółek wciąż mieli w czym wybierać, ponieważ udostępniono takie pojazdy jak Lamborghini Diablo i Murcielago, McLaren F1, Ferrari F50, BMW M5 czy Mercedes CLK. Każdym z nich prowadziło się odrobinę inaczej, a sam model jazdy, jak i cała zresztą gra stanowiły swego rodzaju pomost pomiędzy starymi odsłonami serii, a nadchodzącymi wielkimi krokami undergroundami Most Wanted i Need for Speed Carbon. Co ciekawe, jako u jednej z niewielu serii nie zabrakło tu również stricte kosmetycznego modelu zniszczeń, natomiast gra całościowo prezentowała się naprawdę znakomicie.
Pojazdy bowiem dzięki odpowiedniej liczbie przeznaczonych na nie poligonów zyskały na realistyczności, a zaprojektowane w starym stylu trasy wciąż cieszyły oko nietypowymi jak dla dzisiejszych gier wyścigowych detalami, typu wybuchający w trakcie wyścigu wulkan. Nie należy również zapominać o fantastycznie dobranej rockowej ścieżce muzycznej, która stanowiła doskonałe tło dla szaleńczych pościgów z policją, jak i z innymi uczestnikami wyścigu. Nowy Hot Pursuit wprowadzał również motywujący system progresji, polegający na zbieraniu medali oraz punktów za zakończone eventy, które następnie mogliśmy wykorzystać na odblokowywanie kolejnych tras oraz samochodów. I było tego naprawdę całkiem sporo, ponieważ gra podzielona została na dwie kampanie, stawiając przed graczami łącznie 66 osobno ocenianych wyzwań, w ramach których mogliśmy testować nowe fury i sprawdzać je na kolejnych trasach. Być może gra nie była specjalnie długa, ale takie zestawienie atrakcji spokojnie wystarczało na jakieś 10 godzin intensywnej rozrywki, która ponownie pozwalała wcielić się zarówno w nielegalnego drivera, jak i próbującego ukrócić jego wyczyny policjanta. W przeciwieństwie jednak do oryginału, poza samą syreną policyjną i kolczatką, do dyspozycji sił policji udostępniono również wsparcie w postaci kolejnych radiowozów włączających się do pościgu oraz hardkorowych śmigłowców zrzucających bomby tuż pod koła pędzących pojazdów. Tak czy inaczej, zabawy było tu co niemiara i choć niestety zabrakło miejsca dla genialnego trybu lokalnej kooperacji dla dwóch graczy na jednym ekranie, Hot Pursuit 2 również na PC-tach moim zdaniem był po prostu świetny i nie zasługiwał aż na taką krytykę, która go spotkała. Lata wciąż nieubłagalnie mijały, a odpowiedzialne za konsolową wersję Hot Pursuit 2 Studio Black Box zdążyło w Electronic Arts wyrobić sobie markę legendy, jak i zaliczyć bolesny upadek, natomiast sama seria doczekała się restartu i właśnie w taki sposób powstał Hot Pursuit z 2010 roku od studia Criterion. Na powrót do arcade'owych wyścigów oferujących zmagania kierowców z policjantami musieliśmy czekać aż 8 lat, zaś Electronic Arts po kiepskim przyjęciu Need for Speed Pro Street oraz tragicznej wpadce w postaci Undercover zdecydowało się oddać hitową markę innemu doświadczonemu deweloperowi odpowiedzialnemu dotychczas za bestsellerową markę Burnout. Jak się później okazało, była to decyzja trafna, gdyż brytyjskie studio znalazło odpowiedni balans pomiędzy realistyczną grą wyścigową a radosną jazdą po malowniczo położonych trasach znanych z poprzednich części, dostarczając na rynek bardzo dopracowaną i przepięknie wyglądającą grę wyścigową, która wyznaczała nową jakość serii i zyskała doskonałe noty wśród krytyki, wróżąc świetlaną przyszłość przy okazji tworzenia kolejnych odsłon franczyzy. Ostatecznie tak różowo nie było, co zweryfikowała historia, natomiast samo studio Criterion otrzymało swoją drugą szansę i wykorzystało ją bardzo dobrze przy ciepło przyjętym Need for Speed Unbound.
Wracając jednak do Hot Pursuit z 2010 roku, powrót do znanej i lubianej formuły sprzed lat okazał się wręcz zbawienny po ewidentnej zadyszce kolejnych projektów Black Box, a motyw pojedynków kierowców ze stróżami prawa idealnie wpasował się w rozbujaną już siódmą generację konsol, prezentując przy okazji pełną krasę ulepszonego silnika Frostbite, generującego piekielnie efektowną oprawę wizualną. Prowadzone pojazdy wyglądały tu imponująco, a graczom udostępniono całą wielką mapę podzieloną na 4 dystrykty, na których rozlokowano z kolei dziesiątki wyzwań, wyścigów i policyjnych akcji do pokonania. Po raz pierwszy w historii serii zadebiutował również system Autologa, który do swojego działania wymagał od graczy stałej obecności online, za co odwdzięczał się nie tylko ciągłym dostarczaniem ciekawych statystyk dotyczących progresu w rozgrywce, ale i na bieżąco porównywał nasze poczynania z dokonaniami naszych znajomych. I tak na przykład ja dowiedziałem się, że cokolwiek bym w tej grze nie zrobił, zawsze o krok lepszy będzie ode mnie kolega Mosiek, co wzbudziło we mnie chęć rywalizacji i wygrania z nim chociaż jednej konkurencji. Co ciekawe, system ten wcale nie był z góry narzucony twórcom przez wydawcę, a narodził się w ich głowach podczas testowania i wzajemnej rywalizacji wynikającej z porównywania czasów, które wykręcali na trasach podczas projektowania swojego tytułu. Oczywiście, choć się do dziś nad tym ubolewam, w 2010 roku już raczej nikt nie myślał o czymś takim jak zabawa na podzielonym ekranie, udostępniając w zamian możliwość rozgrywania wszystkich wyścigów online zgodnie z ideą wielkiej globalnej wioski, w jakiej żyjemy. Bardzo spodobało mi się jednak, że pomimo tej całej wieloosobowej otoczki oraz wielkiej otwartej mapy, gracze wcale nie byli zobowiązani do przejeżdżania tysięcy pustych kilometrów w nadziei na znalezienie interesujących ich eventów, w zamian za co otrzymywali prosty system bazujący na ikonkach wskazujących na mapie konkretne wydarzenia, w którym chcieli wziąć udział i w mgnieniu oka wskoczyć do akcji bez utraty dynamiki zabawy. A tej, jak zapewne się domyślacie, w nowym Need for Speedzie absolutnie nie brakowało, ponieważ idąc wzorem Hot Pursuit z 2002 roku, ponownie mogliśmy wcielić się w obie strony konfliktu, prowadząc topowe pojazdy z sektora sportowego, nie stroniąc od przedstawicieli takich koncernów jak Lamborghini, Porsche, BMW, Subaru czy Maserati. W całym tym bogactwie aut do wyboru, który biorąc pod uwagę wszystkie różne wersje i odmiany oferował około 80 pojazdów, zabrakło mi chyba tylko przedstawiciela Ferrari, ale sumarycznie naprawdę nie było na co narzekać. W dodatku nie dało się nie zauważyć, że znaczącej zmianie w serii uległ sam model sterowania, który znacznie bardziej przypominał poprzednie dokonania Criterion, aniżeli którąkolwiek z gier znanej miłośnikom cyklu Need for Speed, wprowadzając dzięki temu spory powiew świeżości oraz typowe dla brytyjskiego studia widowiskowo przedstawione kraksy towarzyszące przy co większych dzwonach. Odpowiednich usprawnień doczekała się również sama formuła pościgowa, która rozwijała dobrze znane patenty z oryginału, wzbogacając je o elementy technologii pościgowej, takie jak wysyłanie sygnałów EMP, zakłócanie systemów przeciwników, dodatkowe turbo oraz możliwość wezwania wsparcia policyjnego w postaci blokad na drodze, kolczatek i prowadzących pościg z powietrza śmigłowców. Tym oto sposobem Hot Pursuit z 2010 roku stał się jedną z najlepiej ocenianych części w ogóle, a także ostatnią pełnoprawną odsłoną tegoż podcyklu.
You are my rival.
Nie oznaczało to jednak, że Electronic Arts nagle założyło buty na kołku i porzuciło całkowicie zmagania na trasie na rzecz pozostałych projektów, ponieważ już 3 lata później na rynek wjechało Need for Speed Rivals, które wprowadzało serię do nowej i ósmej generacji konsol, doskonale znanej użytkownikom PlayStation 4 i Xbox One. Choć sama nazwa była inna, zadaniem nowo powołanego do tego tytułu studia Ghost Games było przygotowanie produkcji stanowiącej doskonale wyglądający mariaż nowych rozwiązań i technologii oferowanych przez świeżutki silnik Frostbite 3 z nostalgicznym powrotem do sprawdzonej formuły pościgowej, za którą gracze pokochali trzecią, szóstą i 11. odsłonę serii. Podobnie zatem jak w przypadku wszystkich dotychczasowych części Hot Pursuit, głównym daniem w Rivals były niekończące się starcia kierowców ze służbami policji. Aby jeszcze bardziej podkreślić tytułową rywalizację pomiędzy obiema stronami konfliktu, całość kampanii ponownie podzielono na dwie odrębne części, w ramach których można było opowiedzieć się po interesującej nas stronie barykady, z tym, że nic nie stało oczywiście na przeszkodzie, aby każdą z nich przechodzić naprzemiennie lub równolegle. Idąc duchem czasu, 20 Need for Speed oferował w pełni wieloosobową rozgrywkę, w ramach której w każdej chwili mogliśmy podłączyć się do kumpli i pościgać się w interesującym nas wyścigu, lub też po prostu razem pozwiedzać wirtualne tereny Redview Country. Pewnych zmian w formule doczekała się również sama rozgrywka, która opierała się na w pełni dowolnej eksploracji. System Autolog zastąpiono nowszym All-Drive, natomiast sama obecność policji nie ograniczała się już wyłącznie do dedykowanych jej udziału potyczek, wprowadzając patrole służb na stałe, zupełnie tak jak niegdyś w kultowym Need for Speed Most Wanted. Unikanie kontaktów z ulicznymi patrolami było o tyle istotne, iż grę podzielono na sekcje, w ramach których elektroniczni driverzy, odhaczając kolejne zadania na mapie, zbierali punkty, za które mogli podrasować swoją furę, kupić nowy pojazd lub wyposażyć się w odpowiadającą ich stylowi broń pościgową. Szkopuł tkwił jednak w tym, że do momentu, aż zdobyte punkty nie zostały zdeponowane w jednej z kilkudziesięciu kryjówek poukrywanych na mapie, mogły zostać one w każdej chwili odebrane w przypadku przyskrzynienia, co powodowało reset nabitego licznika i konieczność podjęcia dalszej zabawy z zerowym dorobkiem. Niezmieniona za to została klasyczna jesienna paleta barw oraz trasy jak żywo przypominające odcinki ze starych NFS-ów z Hot Pursuit 2 na czele. O ile sama grafika nie różniła się jakoś specjalnie od tej z edycji z 2010 roku, tak wrażenie na pewno robiły już zmienne dynamiczne warunki pogodowe, które wprawdzie nie wpływały szczególnie na prowadzenie pojazdów, ale za to bajerancko wyglądały, podkreślając dynamikę i widowiskowość kolejnych wyścigów. W tych natomiast mogliśmy brać udział, wybierając z dziesiątek najlepszych aut poruszających się na światowych drogach, a po kilkunastu latach nieobecności w serii do łask wróciła nawet marka Ferrari, która zaprezentowała się finalnie w aż 8 zarówno klasycznych, jak i współczesnych modelach. Need for Speed Rivals stanowi jak do tej pory ostatni projekt tego typu wydany przez koncern Electronic Arts, ale biorąc pod uwagę ostatnie liczne remake'i i modę na powroty, wcale nie zdziwiłbym się, gdybyśmy już niedługo otrzymali jakiegoś duchowego spadkobiercę starego, dobrego Hot Pursuita.
Jak będzie, zobaczymy w przyszłości, natomiast jeśli macie jakieś własne przemyślenia na temat najdłuższego podcyklu Need for Speeda, dajcie koniecznie znać o tym w komentarzach, do czego gorąco was zachęcam. Tymczasem ja żegnam się z wami i zapraszam do oglądania pozostałych materiałów. Na razie.